Jeżeli Ty również się nad tym zastanawiasz, w jaki sposób uzyskać trwały kwadrat bez odpryskiwania hybrydy na bokach, to wyjaśnię Ci, w jaki sposób to zrobić krok po kroku. W związku z tym, że naturalny wolny brzeg ma tendencję do wysuszania się, to bez wyfrezowania tej części możemy zapomnieć o pięknym, trwałym kwadracie z ostrymi kątami, ponieważ naturalna płytka wysuszona będzie się odklejać od hybrydy. Po przygotowaniu paznokci jak zwykle nałóż primer oraz bazę w formie wcierki, ponieważ będziemy pracować z akrylożelem. I możemy to zrobić na dwa różne sposoby. Pierwszy to wzmocnienie wolnego brzegu akrylożelem i wyfrezowanie naturalnej płytki od spodu, ale w przypadku mocno wysuniętego hyponychium nie jesteśmy w stanie tego zrobić, dlatego akrylożelem możemy wybudować końcówkę wręcz w powietrzu, nawet bez używania szablonu. Akrylożel należy opracować i wyfrezować tak, by uzyskać idealny kształt i na sam koniec wyrównać powierzchnię bazą hybrydową. Taka łączona technika umożliwia wykonanie mega trwałej stylizacji nawet na paznokciach, na których nic się nie trzyma.